Włączyłem, jest. Okej.
A, a jakbym spróbował wystartować i od razu ci później oddam. Tylko powiedz, co mam zrobić.
Nie, bo jeszcze kurde doprowadził do jakiejś katastrofy.
Nie. No co robisz?
No robię pełną moc, prawie że.
A gdzie, czyli jak?
Wajcha do, do przodu. Nie! To jest niezniszczalne to. To kamera się przemieściła kurwa od tego uderzenia. Nie? Tą kamerę by trzeba jakoś zabezpieczyć. Do...
Nie, właśnie tak lepiej jest, bo jak, jak tego to ona się odpadnie i się spokojnie.
No. Byleby nie zginęła, nie?
No to tak, no.